Film instruktażowy promujący przedsięwzięcie Małopolska Chmura Edukacyjna w zakresie praktycznej nauki biologii dla uczniów szkół ponadpodstawowych. Czołówka z graficznymi elementami w postaci kół różnej wielkości. W tle logo projektu i Małopolski. Widok z góry na kampus Uniwersytetu Jagiellońskiego. Budynek Instytutu Zoologii i Badań Biomedycznych. Zajęcia w terenie i w laboratorium. Pojawiają się napisy. Zajęcia dla uczniów szkół średnich, lekcje online, warsztaty letnie, przygotowanie do rozpoczęcia studiów oraz warsztaty edukacji biologicznej. Wypowiedź doktora Roberta Czuchnowskiego.
Letnie warsztaty biologiczne w ramach projektu Małopolskiej Chmury Edukacyjnej tradycyjnie już od kilku lat odbywają się na Wydziale Biologii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Instytucie Zoologii i Badań Biomedycznych. Tegoroczna edycja jest poświęcona metodom i technikom badawczym stosowanym w różnych dziedzinach biologii. Codziennie zatem zajęcia poświęcone są innemu obszarowi badań biologicznych.
Uczniowie przeglądają atlasy z owadami. Wypowiedź doktora Rafała Garlacza.
Dużym powodzeniem cieszyły się zajęcia z entomologii. Uczniowie mogli poznać podstawy identyfikacji owadów.
Na zajęciach z entomologii prezentowaliśmy podstawowe techniki pracy z owadami i to nie tylko w terenie, ale również w laboratorium, ponieważ jest to grupa niezwykle ważna i bardzo często wykorzystywana w różnego rodzaju badaniach. Wobec tego dobrze jest znać podstawowe zasady pracy z tymi owadami.
Zajęcia w terenie. Pojawia się zielone tło w kształcie prostokąta z wykazem potrzebnych składników i narzędzi. Następnie grafika z opisem zadania.
Do przeprowadzenia identyfikacji owadów potrzebne są takie narzędzia i składniki jak czerpak entomologiczny, pojemnik plastikowy, szczelnie zamykany szklany pojemnik, szklana szalka, pęseta, lupa lub mikroskop stereoskopowy oraz atlasy i klucze do identyfikacji owadów. Zadanie polega na odłowieniu owadów z powierzchni roślinności metodą czerpakowania. Następnie oddzielamy materiał badawczy od zanieczyszczeń. Próbkę wkładamy do plastikowego pojemnika i przenosimy do pracowni. Tam owady umieszczamy w szklanym pojemniku z gąbką nasączoną octanem etylu. Po kilku minutach owady obserwujemy pod lupą i ustalamy przynależność taksonomiczną.
Doktor Rafał Garlacz pokazuje i omawia metodę czerpakowania, następnie wypowiedź uczennicy.
To jest czerpakowanie, zbieranie owadów z roślin, z traw, z jakichś roślin zielnych, po to, żeby sprawdzić po prostu, co na tych roślinach występuje, bo zwykle są to owady słabo latające, które się ukrywają.
Nie sądziłam w ogóle, że to może działać, bo tak latać z, z taką siatką po, po trawie to nie wiedziałam, że akurat. No i ale fajne bardzo. Interesujące, że aż tyle owadów się zbiera do jednej siatki.
Uczniowie wykonali także wiele innych praktycznych ćwiczeń z różnych dziedzin biologii. Poznali na przykład budowę anatomiczną łodygi dyni, obserwowali mutanty muszki owocowej, przeprowadzili badanie E K G, a także izolowali D N A z materiału roślinnego.
Wypowiedź magister Małgorzaty Kaczyńskiej i doktor habilitowanej Haliny Ślesak.
Znajdujemy się w Laboratorium Badań Molekularnych Centrum Edukacji Przyrodniczej. W tej chwili studenci wykonują procedurę izolacji D N A z materiału roślinnego. Stosujemy tutaj różne odczynniki, żeby rozpuścić składniki komórki, a potem przy pomocy alkoholu etylowego, mocno stężonego, wytrącamy D N A na powierzchni roztworu.
W trakcie warsztatów botanicznych uczniowie zapoznają się z różnymi technikami histochemicznymi identyfikacji tkanek roślinnych. Wykorzystujemy różne metody barwienia, uczniowie samodzielnie przygotowują preparaty, identyfikujemy między innymi sklerenchymę, badamy zachowanie antocjanów w zależności od P H środowiska. Uczniowie obserwują ruch rotacyjny cytoplazmy z wykorzystaniem liści moczarki kanadyjskiej, Elodea canadensis. Oprócz tego uczniowie samodzielnie wykonują przekroje poprzeczne przez łodygę wybranych gatunków, a następnie stosując barwienie podwójne, karmin ałunowy z zielenią jodową, identyfikują różne typy tkanek widoczne na wykonanych własnoręcznie przekrojach.
Na tle zajęć logo projektu.
Małopolska Chmura Edukacyjna. Dołącz do zajęć i podnieś swoją wiedzę przed rozpoczęciem studiów.
Biała plansza z logotypem Funduszy Europejskich, flagą z podpisem Rzeczpospolita Polska, logotypem Województwa Małopolskiego i flagą Unii Europejskiej. Napisy: Małopolska Chmura Edukacyjna, nowy model nauczania. Poniżej produkcja materiału została współfinansowana przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Na samym dole napis w w w kropka e myślnik chmura kropka małopolska kropka p l.